Docierają do nas życzenia odnośnie kształcenia lekarzy w myśl germańskiej Heilkunde. Jednakże w chwili obecnej takie prośby są naszym zdaniem niemożliwe do zrealizowania. Chcielibyśmy wyjaśnić nasze stanowisko. My, ludzie dzisiejszych czasów, rodzimy się i wyrastamy w śmieciowym społeczeństwie. To określenie pochodzi od doktora Hamera. W rezultacie już w dzieciństwie nasze myśli i do pewnego stopnia nasze odczucia znajdują się pod wpływem szerzonych przez obecny system poglądów i dogm, które stoją w sprzeczności do naturalnego sposobu życia odpowiadającemu naszemu biologicznemu kodowi zachowania. Niewiele osób jest tego świadomych, ale nawet jeśli niektórym z nas wydaje się, że o tym wiedzą, nie są oni w stanie odrzucić całkowicie tego niebiologicznego uwarunkowania w sposobie życia, myślenia i reagowania. Dlatego też bardzo często reagujemy jako jedność psychiki, mózgu i organów sensownymi, biologicznymi, specjalnymi programami natury, można by powiedzieć biologicznie niepotrzebnie. Właśnie z powodu głęboko w nas zakorzenionych, obcych nam przekonań, wynikających z nienaturalnej, błędnej interpretacji doświadczeń oraz obcego nam niebiologicznego sposobu życia w obecnym śmieciowym społeczeństwie. Tak zwani lekarze i tak zwani terapeuci nie stanowią tutaj żadnego wyjątku. Oni też przyszli na świat w tym samym śmieciowym społeczeństwie i również oni w tym społeczeństwie dorastali. Również w nich wytworzono fałszywe przekonania, pod których silnym wpływem się znajdują. Można nawet twierdzić, że z powodu ich wykształcenia, tak zwanego medycznego, są jeszcze bardziej dotknięci tym problemem niż ludzie bez studiów medycznych. W jaki sposób taki wykształcony człowiek lekarz ma leczyć innych ludzi zgodnie z germańską? Tutaj posługujemy się formą, której używają stawiający nam pytania, gdyż nie jest to terminologia, której my używamy.
A więc w jaki sposób ten wykształcony człowiek lekarz ma leczyć innych ludzi zgodnie z germańską? Jeżeli ten człowiek lekarz nie poznał tej wiedzy dla siebie i dla swojej rodziny wszechstronnie i tym samym nie było mu możliwe sprawdzenie jej słuszności na sobie samym. Dopiero gdy człowiek lekarz poznał germańską Heilkunde w całej jej kompleksowości i sam, przy współudziale rodziny, przez wiele lat weryfikował tę wiedzę na własnym ciele, na przykładach różnych sensownych biologicznych specjalnych programów natury, to wówczas może ewentualnie nabyć również umiejętności, które mogą być przydatne innym. Ale tutaj dotykamy kolejnego problemu. Czy taki człowiek lekarz, doświadczony w germańskiej Heilkunde, może być w ogóle przydatny drugiemu człowiekowi, jeżeli ten drugi człowiek w ogóle nie posiada tej wiedzy i tkwi w nienaturalnym sposobie myślenia i nienaturalnym stylu życia obecnego śmieciowego społeczeństwa? Jeśli do tego środowisko pacjenta żyje w rozpowszechnianym przez panujący system strachu i panice, to jeżeli nawet zdecydował się na postępowanie w myśl germańskiej Heilkunde, od bliskiego otoczenia nie otrzyma wsparcia w myśl tej wiedzy. Chcemy tutaj zauważyć, że nie poruszyliśmy jeszcze tematu w powiązaniu z wykonywaniem zawodu lekarza w myśl wiedzy germańskiej Heilkunde. W naszym śmieciowym społeczeństwie zabronione jest każdemu człowiekowi lekarzowi postępowanie według tej wiedzy. Jeżeli zakaz ten zostanie zignorowany, to równa się to odebraniu pozwolenia na wykonywanie zawodu lekarza oraz oznacza wiele innych drastycznych represaliów. A gdyby jeden z pacjentów takiego lekarza zmarł, to bardzo szybko taki człowiek lekarz zostałby oskarżony o zabójstwo. Żaden człowiek lekarz nie podejmie się takiego ryzyka. Tylko w panującej medycynie umieralność pacjentów wskutek postępowania lekarskiego pozostaje bez jakichkolwiek konsekwencji karnych. W ciągu czterdziestu lat, które upłynęły od momentu ukazania światu germańskiej Heilkunde, wielu lekarzy poznało odkrycie doktora Hamera. Gdzie oni wszyscy dzisiaj są? Dlaczego nie mamy jeszcze armii lekarzy, którzy postępowaliby w myśl germańskiej?
Hmm. Czy po śmierci doktora Hamera sytuacja wygląda inaczej? Niektórzy twierdzą, że ludzie stopniowo się budzą i że pośród tych przebudzonych znajdują się także lekarze. Tak, to może i prawda, ale nawet ci przebudzeni lekarze muszą najpierw znaleźć drogę do germańskiej Heilkunde. Najpierw muszą sami tę kompleksową wiedzę poznać oraz ją na własnym ciele zweryfikować, bo tylko wówczas pozbędą się starych przekonań, które dzisiaj jeszcze przeszkadzają w pracy w myśl tej wiedzy, czy nawet całkowicie ją uniemożliwiają. A to oznacza długi proces. Proces naturalnego, logicznego, systemowego sposobu myślenia oraz rzetelnego i dogłębnego studiowania tej wiedzy. Jeżeli im się to uda, to wówczas pełni ostrożności i szacunku dla żywej istoty będą mogli służyć innym w potrzebie. Doktor Hamer robił kilka prób postępowania zgodnie z germańską Heilkunde w prywatnych klinikach. Nawet założył uniwersytet w Norwegii. Emigracja doktora Hamera do Norwegii nastąpiła z myślą, że będzie mu możliwe pracować z germańską Heilkunde, jak zakładał w wolnym kraju. Jego życzeniem było otrzymanie pozwolenia na nauczanie i praktykowanie tej wiedzy. W tym celu zwrócił się do odpowiedzialnej izby lekarskiej, ale, co było do przewidzenia, otrzymał odmowę. Nazwano go nieodpowiedzialną osobą. Doktor Hamer wystąpił na drogę sądową, ponieważ z prawnego punktu widzenia mógł być nazwany nieodpowiedzialnym tylko wtedy, gdyby Germanische Heilkunde była błędna. Ale to należałoby najpierw urzędowo czy sądownie udowodnić. W przeciwnym razie było to czyste pomówienie. Jednak również ten proces okazał się farsą. Sędzia bez przedstawiania jakichkolwiek dowodów postanowił odmówić wydania pozwolenia i to bez możliwości apelacji. Telewizja norweska, podobnie jak wielokrotnie wcześniej w innych krajach, pokazywała z każdego dnia procesu dyskredytujące informacje, którym towarzyszyły stare, znane nam, szkalujące doktora Hamera slogany, że jest przestępcą, któremu odebrano prawo wykonywania zawodu lekarza, że siedział w więzieniu i temu podobne i tak dalej.
No i na tym skończyła się jego próba w Norwegii. Pomimo założenia uniwersytetu, na którym doktor Hamer zamierzał praktykować, nauczać i prowadzić dalsze badania we współpracy z naukowcami z różnych dziedzin, znający germańską Heilkunde fizycy, matematycy, muzycy, plany doktora Hamera okazały się być niemożliwe do zrealizowania. Bez prawa do legalnego wykonywania zawodu nie mogło być mowy o kontakcie z pacjentami, a bez pacjentów nie było mowy o prowadzeniu interdyscyplinarnych badań, czego doktor Hamer sobie tak bardzo życzył. Uniwersytet w Sandefjord został zdelegalizowany po bardzo krótkim czasie. Doktor Hamer pod groźbą kary musiał natychmiast usunąć z sieci również stronę internetową tego uniwersytetu. Doktor próbował doprowadzić do zlegalizowania germańskiej Heilkunde na drodze sądowej do ostatnich dni swojego życia. Kilka miesięcy przed jego śmiercią, siódmego lutego dwa tysiące siedemnastego roku, odbyła się ostatnia rozprawa sądowa. Ale również ta rozprawa, tak jak wszystkie poprzednie, niczego nie zmieniła. Walkę z panującym systemem doktor Hamer opisuje w swojej autobiografii Einer gegen alle, jeden przeciwko wszystkim, którą można nabyć w wydawnictwie Amici di Dirk. Niestety tylko w języku niemieckim. Chcielibyśmy wskazać na program telewizyjny z lat dziewięćdziesiątych, w którym sukces doktora Hamera i jego germańskiej Heilkunde przedstawiony jest w oficjalnie zaprezentowanych liczbach.
Der Bundesgerichtshof hat also in einer Entscheidung, die ich hier habe, <clears throat> festgestellt, dass von Wissenschaftlichkeit der Krebsbehandlung nach schulmedizinischer Art überhaupt keine Rede sein kann. Es ist eine Krankheit, deren Herkunft Sie nicht kennen, der Entwicklung, deren Entwicklung Sie nicht kennen, deren Verlauf Sie auch nicht positiv, nachvollziehbar, reproduzierbar beeinflussen können. So der Bundesgerichtshof. Und was die, die Erfolge der äh, Schulmedizin betrifft, kein Indiz für Effizienz schulmedizinischer Krebsbehandlung, neunzehnhundertneunundsiebzig der Deutsche Bundestag. Punkt eins. Punkt zwei, Professor Abel, Biostatistiker an der Universität Heidelberg, wie gesagt, Spitzeninstitut der deutschen Krebsforschung. Er kommt also zum Ergebnis, dass über alle Krebsarten hinweg, über alle hinweg, äh, die Mortalität, die Mortalität gegen neunzig Prozent geht. Das heißt, hundert Leute werden äh, schulmedizinisch Krebs behandelt, nach Ablauf von etwa plus minus fünf Jahren sind neunzig davon tot. Doktor Hamer hat ja in Österreich behandelt. Es gab so ein Zentrum in Burgau und die, die dortige Patientenkartei ist gerade von, der, von den dortigen Ermittlungsbehörden beschlagnahmt worden. Belief sich etwa sechstausend oder siebentausend Patienten.
Zeitraum sieben, acht Jahre, neun Jahre bis heute. Sämtliche Patienten sind aufgesucht worden von den österreichischen Ermittlungsbehörden. Von etwa sechstausend Patienten aus der Kartei haben die äh, Polizeibeamten etwa fünftausend lebende Menschen angetroffen. Also ein unschätzbarer äh, Dienst äh, am Werk Hamers, siebzig, achtzig Prozent aller, aller Patienten, die dort behandelt worden sind, nach vielen Jahren überleben. Und äh, das sind Zahlen, die erreicht die Schulmedizin mit herkömmlicher Krebsbehandlung schlicht und einfach nicht.
Der Patient kann ja nicht gezwungen werden, etwas zu tun, was der Arzt möchte, sondern das wird ja gemeinsam auf freiwilliger sozusagen Vereinbarung festgelegt.
I czy ten ogromny sukces coś zmienił? Również on nie przyczynił się do uznania tego wielkiego odkrycia. Czy obecna sytuacja jest inna? Dlaczego niektórzy uważają, że to, czego doktor Hamer nie był w stanie zrealizować przez prawie czterdzieści lat swojego życia, w chwili obecnej stało się możliwe do zrealizowania? Ale proszę nas błędnie nie rozumieć. Oczywiście również my chcielibyśmy mieć lekarzy, którzy w potrzebie mogliby klinicznie pomóc, bez wątpienia, bo niekiedy w trakcie przebiegu sensownego biologicznego specjalnego programu taka pomoc jest konieczna. Nawet jeżeli odnosi się to tylko do dwóch do pięciu procent przypadków, co wiemy od doktora Hamera. Jednak pomoc taka byłaby możliwa w stosunku do ludzi, którzy rozumieją germańską Heilkunde oraz żyją nią tak daleko, jak jest to możliwe w ramach panującego systemu. A więc w chwili obecnej spełnienie wspomnianego na początku życzenia jest trudne, czy nawet w ogóle niemożliwe do spełnienia. Prawdziwi Heilkundige muszą się dopiero urodzić. Przyszli Heilkundige będą wywodzić się z rodzin, w których dzieci dorastały z germańską Heilkunde, żyły nią na co dzień. Tylko tacy ludzie będą posiadać wystarczająco dużo doświadczenia i faktycznie będą mogli być innym pomocni. Ale również określenie pomoc w tym kontekście powinno być inaczej zdefiniowane jak dotychczas. Zanim taki stan zostanie osiągnięty, jesteśmy zdani na siebie samych i na nasze własne rodziny. Oznacza to również, że nie mamy innego wyjścia, jak uzyskanie z powrotem osobistej suwerenności. Nie ominiemy również dogłębnego, samodzielnego studiowania germańskiej Heilkunde.
Posiadanie tej wiedzy daje nam możliwość zmniejszenia konieczności korzystania z pomocy klinicznej do minimum. Dzięki germańskiej zauważamy, jak ważne jest życie w harmonii z własnym kodem zachowania i otaczającymi nas prawami natury. Wyposażeni w wiedzę germańskiej Heilkunde tworzymy w najmniejszej komórce socjalnej, jaką jest rodzina, podwaliny dla przyszłego społeczeństwa. Społeczeństwa, które nie będzie już nam wrogie. Takie społeczeństwo wyda na świat prawdziwych Heilkundiger. Dopóki jednak większość ludzi nie posiada suwerenności i do tego brak im wiedzy germańskiej oraz własnego doświadczenia z tą wiedzą na co dzień, nie możemy oczekiwać, że suwerenne państwo zostanie nam podarowane. Wyłącznie dojrzali i suwerenni ludzie będą w stanie przygotować podwaliny dla naturalnego społeczeństwa. Ważne dla przetrwania jest, aby człowiek zrozumiał, że w ramach obecnego systemu nadzieja na szybką pomoc z zewnątrz jest iluzoryczna. Tak samo iluzoryczna jak nadzieja na szybkie wyszkolenie lekarzy, którzy w nagłych przypadkach nieśliby pomoc. Jedyna droga do własnego przetrwania to wzięcie własnego losu we własne ręce, to uzmysłowienie sobie, jak ważna jest osobista niezależność. I to jest naszym celem. Żeby go osiągnąć, musimy myśleć w kategoriach pokoleniowych. Przeciwnicy germańskiej Heilkunde planują i działają w ten sposób. Wprawdzie w obecnym systemie takie nastawienie nie jest popularne i nie czyni nikogo bogatym, jeżeli bogactwo zdefiniujemy jako gromadzenie pieniędzy. Ale na dłuższą metę germańska Heilkunde w ten sposób przetrwa oraz zachowa swoją czystą formę. Osiągnięcie suwerenności to pierwszy prawidłowy krok na drodze germańskiej Heilkunde. Aktywny udział w procesie tak zwanego leczenia jest niezbędny. Według słów doktora Hamera pacjent jest szefem całego postępowania. Doktor Hamer również ciągle przypominał, że germańska Heilkunde nie jest warsztatem naprawczym dla obecnej medycyny i że w ogóle nie powinna być rozumiana jako jakiś naprawczy warsztat. Znalezienie terapeutów i lekarzy, którzy by w myśl germańskiej Heilkunde dzisiaj pomogli, to pułapka. Poszukiwanie takich terapeutów prowadzi w złym kierunku, bo oddala od możliwości suwerennego wykorzystania tej wspaniałej wiedzy we własnej rodzinie, zalążka ludzkiego społeczeństwa. Według słów doktora Hamera, życie w myśl germańskiej Heilkunde nie jest możliwe bez praworządnego państwa, a istnienie praworządnego państwa nie jest możliwe bez germańskiej Heilkunde.
Odszedł genialny doktor, wielki waleczny człowiek, doktor Ryke Geerd Hamer. Teraz kolej na wszystkich ludzi. Czas, żebyśmy kontynuowali tę walkę, aby w końcu doprowadzić do powstania praworządnego państwa. Rzetelna, pełna pasji nauka germańskiej Heilkunde oraz życie zgodne z jej duchem doprowadzi kiedyś do osiągnięcia tego celu.
Ich lieb dich, mein Mädchen, seit zwanzig Jahren, seit mich dein Mund geküsst. Seit damals wir beide Studenten waren und die kleine Kapelle bei Nacht uns gegrüßt. Mädchen, mein Mädchen, seit die kleine Kapelle bei Nacht uns gegrüßt, gegrüßt.